Kinetyczny wyłącznik światła RF433 pojedynczy szary – nowoczesne rozwiązanie dla Twojego domu. Opis produktu. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 pojedynczy szary – nowoczesne rozwiązanie dla Twojego domu. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 to nowatorskie urządzenie, które zmienia sposób zarządzania oświetleniem w Twoim domu. Dzięki bezprzewodowej technologii RF433 możesz cieszyć się wygodą i nowoczesnością, które doskonale wpisują się w ideę inteligentnego domu. Kinetyczna technologia, bez zasilania, pełna wygoda. Wyłącznik światła korzysta z kinetycznej technologii, co oznacza, że nie potrzebuje zasilania. To sprawia, że jego instalacja jest niezwykle prosta, a Ty nie musisz się martwić o wymianę baterii. Takie rozwiązanie zapewnia pełen komfort i oszczędność energii. Zasięg działania, efektywność do 80 metrów na zewnątrz. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 oferuje imponujący zasięg działania do 25 metrów w pomieszczeniach oraz do 80 metrów na zewnątrz. Dzięki temu możesz swobodnie kontrolować oświetlenie w całym ogrodzie czy na tarasie, nie obawiając się zakłóceń sygnału. Możliwość sparowania z wieloma źródłami światła, elastyczność w użytkowaniu. To wszechstronne urządzenie pozwala na sparowanie z maksymalnie 10 różnymi źródłami światła, co daje Ci dużą elastyczność w zarządzaniu oświetleniem w różnych pomieszczeniach. Niezależnie od tego, czy chcesz włączyć lampy w salonie, kuchni czy na zewnątrz, wyłącznik z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Wytrzymałość na 100 tysięcy włączeń, wyłączeń, długotrwała jakość. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 charakteryzuje się wyjątkową wytrzymałością, mogącą wytrzymać do 100 tysięcy włączeń i wyłączeń. Oznacza to, że możesz cieszyć się jego niezawodnością przez długi czas, nie martwiąc się o awarię. Bezpieczeństwo użytkowania, certyfikat C. Urządzenie posiada certyfikat C, co zapewnia jego bezpieczeństwo oraz zgodność z europejskimi normami. Możesz być pewien, że korzystasz z produktu, który przeszedł odpowiednie testy i spełnia wysokie standardy jakości.
Kinetyczna technologia to innowacyjne podejście, które zyskuje coraz większą popularność w nowoczesnych rozwiązaniach domowych. Wyłączniki światła korzystające z tej technologii działają dzięki energii mechanicznej generowanej podczas wciskania przycisku. Oznacza to, że możesz cieszyć się ich funkcjonalnością bez potrzeby podłączania do sieci elektrycznej czy wymiany baterii, co znacząco upraszcza instalację i konserwację. Dodatkowo, eliminacja potrzeby zewnętrznego zasilania ogranicza zużycie energii, co jest nie tylko wygodne, ale także przyjazne dla środowiska. Tego typu rozwiązania mogą być stosowane w różnych miejscach, od domów po biura, zapewniając prostotę użytkowania i przyczyniając się do zwiększenia efektywności energetycznej. Dodaj przełączniki gdziekolwiek chcesz. Dodanie bezprzewodowego przełącznika z własnym zasilaniem to świetny sposób na unowocześnienie oświetlenia bez inwazyjnych prac budowlanych. Dzięki technologii bezprzewodowej można go zainstalować niemal wszędzie, niezależnie od okablowania. To idealne rozwiązanie do modernizacji mieszkań i wynajmowanych przestrzeni, gdzie modyfikacje instalacji są ograniczone. Wystarczy zamontować przełącznik, sparować z oświetleniem i cieszyć się wygodą zdalnego sterowania. Wodoodporny i pyłoszczelny. Dzięki wodoodporności IP67 urządzenie może pracować stabilnie nawet w wilgotnych pomieszczeniach, takich jak łazienka, kuchnia i balkon. Wyłącznik jest pyłoszczelny i pomoże Ci zawsze utrzymać dom w czystości. Włącz oświetlenie ogrodowe na stole ogrodowym. Gdy zapadnie zmrok, możesz bezpośrednio włączyć oświetlenie ogrodowe za pomocą bezprzewodowego włącznika kinetycznego. Nie wymaga to sieci ani okablowania. Fantastyczny wieczór na tarasie. Proste kliknięcie przycisku w drodze do ogrodu, aby włączyć urocze oświetlenie, z pewnością uczyni wieczór przyjemniejszym i przekształci każde spotkanie w ogrodzie w wyjątkową część inteligentnego życia w Twoim domu. Wiele zastosowań. Za pomocą przycisku nożnego można otworzyć drzwi elektryczne, zapobiegając rozprzestrzenianiu się zarazków. Dlaczego warto? Łatwa i szybka automatyzacja urządzeń. Prosty montaż, bez skomplikowanych instalacji. Niezawodne działanie w domu, garażu, biurze czy warsztacie. Kompaktowa konstrukcja. Produkt nowy, sprawdzony i gotowy do pracy.
Proste rozwiązanie i prosta instalacja bez kucia ścian. Proste rozwiązanie i prosta instalacja bez kucia ścian. Opis produktu. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 pojedynczy szary – nowoczesne rozwiązanie dla Twojego domu. Kinetyczny wyłącznik światła to nowatorskie urządzenie, które zmienia sposób zarządzania oświetleniem w Twoim domu. Dzięki bezprzewodowej technologii RF433 możesz cieszyć się wygodą i nowoczesnością, które doskonale wpisują się w ideę inteligentnego domu. Kinetyczna technologia, bez zasilania, pełna wygoda. Wyłącznik światła korzysta z kinetycznej technologii, co oznacza, że nie potrzebuje zasilania. To sprawia, że jego instalacja jest niezwykle prosta, a Ty nie musisz się martwić o wymianę baterii. Takie rozwiązanie zapewnia pełen komfort i oszczędność energii. Zasięg działania, efektywność do 80 metrów na zewnątrz. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 oferuje imponujący zasięg działania do 25 metrów w pomieszczeniach oraz do 80 metrów na zewnątrz. Dzięki temu możesz swobodnie kontrolować oświetlenie w całym ogrodzie czy na tarasie, nie obawiając się zakłóceń sygnału. Możliwość sparowania z wieloma źródłami światła, elastyczność w użytkowaniu. To wszechstronne urządzenie pozwala na sparowanie z maksymalnie 10 różnymi źródłami światła, co daje Ci dużą elastyczność w zarządzaniu oświetleniem w różnych pomieszczeniach. Niezależnie od tego, czy chcesz włączyć lampy w salonie, kuchni czy na zewnątrz, wyłącznik z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Wytrzymałość na 100 tysięcy włączeń, wyłączeń, długotrwała jakość. Kinetyczny wyłącznik światła RF433 charakteryzuje się wyjątkową wytrzymałością, mogącą wytrzymać do 100 tysięcy włączeń i wyłączeń. Oznacza to, że możesz cieszyć się jego niezawodnością przez długi czas, nie martwiąc się o awarię. Bezpieczeństwo użytkowania, certyfikat C. Urządzenie posiada certyfikat C, co zapewnia jego bezpieczeństwo oraz zgodność z europejskimi normami. Możesz być pewien, że korzystasz z produktu, który przeszedł odpowiednie testy i spełnia wysokie standardy jakości. Specyfikacja techniczna kinetyczny wyłącznik światła RF433 pojedynczy szary premium. Rodzaj urządzenia, wyłącznik światła. Typ, standardowy, dzwonkowy. Ilość przycisków, 1. Wodoodporność IP67. Zasilanie, niewymagane. Transmisja, RF433 MHz. Kolor, szary. Technologia, kinetyczna. Wytrzymałość, do 100 tysięcy włączeń, wyłączeń. Zasięg, do 25 metrów, wewnątrz, 80 metrów, na zewnątrz, model, SH, SWKIN, G1. Znak bezpieczeństwa, zgodności, C.
Do wyłącznika proponujemy zastosować kontroler dostępny na naszych innych aukcjach. Pojedynczy lub podwójny w zależności od wymagań. Jak nas znaleźć? Uzupełniamy na Allegro. Wybieramy w zakładce Czego szukasz? Wpisujemy Pax Office. W zakładce Wszystkie kategorie wybieramy Sprzedawcy. Bardzo dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy. Zespół Pax Office.